Panie Marszałku, Wysoka Izbo, no pewnie zgodzimy się wszyscy, że ta nasza wiedza historyczna dla nas, tak jak tutaj siedzimy, którzy chodzili do szkół i starali się uczyć rzetelnie, no, zmienia się, patrząc właściwie na to, jak dzisiaj jest przedstawiana historia, szczególnie drugiej wojny światowej. Ja przed laty dziesięciu czy piętnastu nie wyobrażałem sobie, że doczekam czasów, że to pewne rzeczy, które nam, Polakom, wydają się oczywiste, takie oczywiste wcale nie są. Ale problem nie leży w tym, jak patrzą na historię Niemcy, Anglicy czy Francuzi, tylko problem leży w tym, jak my patrzymy na historię naszą i jak uczymy młode pokolenia tej historii. Bo jeżeli nie będziemy sięgać do prawdy historycznej, akurat tu w wypadku Westerplatte do tego symbolu polskiego heroizmu, patriotyzmu, poświęcenia, to niestety będziemy zatracać w przekazie dla młodych ludzi to, co jest tak ważne w budowie wspólnoty. My przecież musimy naszą wspólnotę na czymś oprzeć, a mamy czym się w historii chwalić. I myślę, że jeżeli chcemy być jako państwo traktowani poważnie, to musimy też poważną politykę historyczną prowadzić. Widziałem wiele muzeów w Europie i podzielę się krótko taką refleksją. Dziś, żeby przyciągnąć młodego człowieka do tego, aby zainteresował się wydarzeniami sprzed wielu, wielu lat, o których już nawet rodzice nie są w stanie opowiedzieć, dziadkowie już nie są w stanie opowiedzieć, bo to już tyle pokoleń idzie, muszą być te formy nie tylko w szkole atrakcyjne przekazu, nie tylko musi być nauczyciel, który zainteresuje, ale także muszą być placówki, muszą być instytucje, które będą o tym opowiadać. Czyli będą prowadzić właściwą narrację związaną z naszą racją stanu, połączoną w takiej wielkiej przestrzeni historii. I Westerplatte właśnie takim symbolem jest. Proszę spojrzeć, jak bardzo rząd niemiecki, instytucje niemieckie, telewizja niemiecka starają się prowadzić własną politykę. Jeśli ktoś był w Bonn i widział Dom Historii Republiki Federalnej Niemiec, to może zobaczyć, jak bardzo ta narracja historyczna odbiega od tej naszej wiedzy o tym, jak doszło do drugiej wojny światowej, jak Niemcy potem były po tej wojnie odbudowywane, a oni jednak robią to w sposób zdecydowany przy użyciu dużych środków państwowych. Kręcą filmy, nasze matki, nasi ojcowie, robią wystawy w Brukseli, w Berlinie, które bardzo, bardzo nie zgadzają się z tym, o czym my wiemy. To nie była taka, nie, ta prawda jest inna. To znaczy, to już nie jest prawda. Chodzi o to, żebyśmy mogli opowiadać o historii właśnie tu, w Polsce, w sposób taki, jak należy. I myślę, że potrzeba jest nowych instytucji. Każde z tych muzeów, które widzimy w Polsce, one mają jakiś inny przekaz. Inaczej opowiada o historii muzeum tu, które wybudowano w Warszawie, Polin, gdzie właściwie nie ma żadnych artefaktów, jak się zwiedza ten obiekt. Inaczej wygląda Muzeum Pola Bitwy pod Verdun, gdzie jest potężny kompleks, łącznie z cmentarzem, który jest integralną częścią tego muzeum. Anglicy wspaniale opowiadają swoją historię w Muzeum Lotniczym o bitwie o Anglię, bo jak pokazać historię bitwy, jak nie przez lotnisko? Za trzy dni tam jest wielki pokaz latających legend, gdzie przylatują prawdziwe samoloty. Jest sto tysięcy ludzi, młodych. Oglądają to wszystko, przeżywają to. Rodzice im opowiadają o tej historii. Coraz więcej Polaków odwiedza to muzeum. Jest wspaniałe muzeum, nad, tam akurat nie byłem, w Pearl Harbor, które właśnie jest Muzeum Pola Bitwy. Nad zatopioną Arizoną pomost, te wszystkie placówki, które były bombardowane przez Japończyków. Tysiące, setki, tysiące, miliony widzów rocznie przyjeżdżają tam specjalnie to oglądać. I teraz wracamy do Westerplatte. Czy jest potencjał na tym półwyspie? No jest. Jest potężny potencjał, ogromny. Czy jest wykorzystany? No bądźmy poważni. Wszyscy teraz jak tu siedzimy. Absolutnie nie jest wykorzystany. Dlaczego tak jest? No mógłbym teraz opowiadać, dlaczego tak się stało przez te tyle, tyle lat, że nie potrafiono się porozumieć, dogadać i nowoczesnego Muzeum Pola Bitwy zrobić, które opowiadałoby o tych wszystkich wydarzeniach. Jaka była siła tego komunikatu codziennie? Westerplatte broni się nadal przez siedem dni. Wańkowicz pojechał do Włoch, gdzie, gdzie Sucharski się leczył i powstało Westerplatte. Wszyscy czytaliśmy tę książkę. Wiemy, że nie wszystko tak było, jak zeznał w tym wywiadzie Sucharski, bo były tam dramaty, ale o tym też to nowe muzeum powinno opowiedzieć. O kapitanie Dąbrowskim, niedocenionym przecież przez historiografię. To wszystko należy się młodym pokoleniom Polaków.
I teraz myśląc, dyskutując, spierając się tu o tym, czy Muzeum Westerplatte powinno powstać, jak powinno powstać, czy państwo polskie zabiera coś Gdańskowi. Przecież to nie jest szesnasty wiek. Król Batory nie toczy wojny z Gdańskiem. Proszę to zrozumieć. Rząd w Warszawie jest rządem polskim. Niedobrze jest tak, że niektórzy prezydenci miast tak silnie angażują się w politykę, tak bardzo chcą istnieć. Myślę, że to jest jakiś też problem dzisiejszej Polski. Szukać zgody? Przecież mógłbym wyciągać tu argumenty, gdzie była ta zgoda ze strony władz miasta Gdańska. Jak potraktowano prezydenta Rzeczypospolitej na pogrzebie świętej pamięci prezydenta Adamowicza. My mówimy o współpracy. Chyba się trzeba uderzyć w piersi. To muzeum powstanie. Ta ustawa temu właśnie ma służyć. I myślę, że ono jest ważne dla naszej historii przede wszystkim, ale do tego, żeby także tych, którzy do Gdańska przyjeżdżają z zagranicy, ze Szwecji, z Niemiec, z Anglii, żeby było właśnie tym pomnikiem heroizmu i polskiej opowieści o historii, żeby zrozumieli, o co myśmy się bili, za kogo myśmy się bili i jak żeśmy się bili. Wszyscy pamiętamy wiersz Gałczyńskiego o żołnierzach z Westerplatte. I myślę, że kiedyś w tym muzeum będzie jedna z tych zwrotek silnie rozbrzmiewać. I ci, co dobry mają wzrok i słuch, słyszeli pono, jak dudni w chmurach równy krok morskiego batalionu.